Podejmowanie decyzji w biznesie, czyli jedna z najważniejszych umiejętności menedżerskich. Czasem decyzje są proste, temat jest prosty, wiadomo, co firma, organizacja, lider powinien zrobić, ale większość decyzji menedżerskich to nie są decyzje zero-jedynkowe, tylko to jest wybór mniejszego zła. Dzisiaj porozmawiamy trochę o tym, jak podejmować decyzje w oparciu o wiedzę, ale uwaga, też porozmawiamy o bardzo delikatnym temacie w świecie biznesu, czyli o intuicji, czyli o tym, jak podejmować decyzje, wykorzystując intuicję, czyli jak podejmować decyzje w sytuacjach, które nie są zero-jedynkowe. Cześć, dzień dobry. Czasem świat zarządzania, przywództwa jest prosty. Czasem decyzje są zero-jedynkowe, proste, wiadomo, jakie decyzje lider powinien podjąć. Ale bardzo często jest tak, że to nie jest świat zero-jedynkowy. Bardzo często jest tak, że to jest bardzo trudna sztuka, w której trzeba wymiksować trochę wiedzę, usłyszeć własnych ludzi, ale też usłyszeć trochę własną intuicję. To jest jeden z trudniejszych tematów, do którego ja się chwilę przygotowywałem, zastanawiałem się, czy go w ogóle umieścić, czy nie, dlatego że bardzo łatwo się mówi o narzędziach, które są oparte na wiedzy. Ja dzisiaj przynajmniej z 2-3 takie przykłady pokażę, a bardzo trudno się mówi o tych narzędziach związanych z intuicją, bo tutaj ocieramy się o coś, do czego trudno jest mówić o badaniach, o wynikach, raczej posługujemy się, no właśnie, trochę posługujemy się intuicją biznesową. Więc dzisiaj trochę o tym, czym ta intuicja jest, ale uwaga też, czym nie jest, z czym bardzo łatwo jest ją pomylić i trochę o tym, jak ten świat intuicji wykorzystać. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to to jest materiał, który puszczamy na żywo, to jest materiał live, który puszczamy co poniedziałek o godzinie 19. Rozmawiamy o świecie biznesu, o świecie lidera, o sprzedaży, o budowaniu zespołów. Ja się nazywam Tomasz Kalko, jeżeli widzisz mnie po raz pierwszy, jestem menadżerem sprzedaży, byłem odpowiedzialny za budowanie sieci dystrybucyjnej w dużej polskiej firmie Blachy Pruszyński. Jestem psychologiem biznesu, strategiem biznesu, jestem autorem ponad 100 artykułów. Mam na sumieniu dwie książki, jedna niedawno została wydana, czyli Sztuka Mądrego Sporu, jedna jest w przygotowaniu, ale już jest gotowa. Jestem wykładowcą akademickim, jestem trenerem, mówcą i konsultantem, czyli pomagam firmom wykorzystać ich potencjał, pomagam firmom wygrywać ich przewagę konkurencyjną, tworzyć ich przewagę konkurencyjną na rynku. No dobra, czyli wróćmy na chwilę Do tej sztuki podejmowania decyzji. Fakty czy intuicja? Oczywiście odpowiedź będzie, a to zależy, odpowiedź będzie jedno i drugie, ale trochę o tym porozmawiamy. Kiedy na pewno dane i fakty, czyli kiedy nie będziemy się posługiwali intuicją, tylko raczej pójdziemy w stronę parametrów, danych i faktów. Trochę porozmawiamy w ogóle o modelach podejmowania decyzji. Trochę porozmawiamy o tym, kiedy jest korzyść wynikająca z tego, że będziemy posługiwali się, uwaga, czymś, co jest nazywane intuicją, a zobaczycie, że wbrew pozorom nie da się tego prosto wrzucić w jakiś taki worek trochę nawiedzony, niekonkretny. Czyli trochę porozmawiamy o tym, czym jest ta intuicja, bo są to dość zaskakujące i uwaga, naukowe rzeczy. No i trochę pogadamy o tym, jak z tej intuicji korzystać. Pamiętajcie o tym, żeby wziąć to, co wam pasuje, żeby z tego pudełka czekoladek wybrać tą, która dla was jest idealna, perfekcyjna, która jest bardzo dla was. No dobra, najpierw omówimy ten model racjonalny, czyli ten łatwiejszy do nazwania, określenia, ten, który mamy dość dobrze opracowany przez strategów organizacji, przez psychologów biznesu. Oczywiście to jest wierzchołek góry lodowej, czyli w tym modelu racjonalnym zbieramy dane. Staramy się, żeby każda informacja miała swoją podstawę wiedzową, matematyczną, żeby to nie były przypuszczenia, no właśnie, żeby to nie była intuicja. Analizujemy opcje alternatywne, czyli analizujemy wykorzystanie różnych parametrów, wykorzystujemy opcje A, B, C, D, analizujemy ryzyka w zależności od tego, którą opcję podejmiemy. Jeżeli można wyliczyć te ryzyka, ponieważ w przypadku wielu rzeczy takich jak inwestycje, te ryzyka da się wyliczyć po prostu. Oceniamy to ryzyko i na podstawie tej oceny ryzyka podejmujemy decyzję. Wtedy temat jest absolutnie czysty, klarowny, mamy konkretny model matematyczny, są na to wzory, no i po prostu podejmujemy decyzję. Czyli tutaj wystarczy bardzo jasno określić cele i ocenić efektywność. I to jest prosty świat, w którym nie ma co dyskutować specjalnie o intuicji. To, co jest tylko ważne, to jest bardzo proste, łatwe, wymierne, tam gdzie mamy wymierne parametry, czyli gdzie mamy wymierne cele, wymierne korzyści, gdzie wszystko jest obliczalne. Natomiast część decyzji, szczególnie decyzji menedżerskich, decyzji szybkich, te, które trzeba podejmować dość dynamicznie, nie będą podlegały tej prostej zasadzie, że podejmuj decyzję na poziomie danych, na podstawie danych, faktów, parametrów, obliczeń.
Czyli czasem jest tak, że trzeba przeanalizować to ryzyko i czasem jest tak, że ta analiza ryzyka jest niejednoznaczna, ale wtedy, kiedy jest jednoznaczna, używamy prostych modeli, czyli na przykład bierzemy model SWOT, w modelu SWOT analizujemy swoje mocne strony, analizujemy swoje słabe strony, analizujemy szanse, które niesie rynek, ale uwaga, nie tylko dla nas, ale dla całej branży. Określamy ryzyka dla całej branży. Na podstawie tego możemy zrobić już jakby wstęp, zobaczyć trochę szerzej pewien problem, tak żeby nie podejmować decyzji w takim prostym modelu intuicyjnym. Możemy wziąć na przykład model PESTEL, on się bardziej sprawdza przy bardzo dużych projektach, on się dużo lepiej sprawdza przy takich projektach, gdzie na przykład zastanawiamy się, czy wejść w ogóle na jakiś rynek, czy wejść z jakimś produktem, analizujemy to, co się dzieje na poziomie parametrów politycznych, ekonomicznych, społecznych, technologicznych, trochę ekologii i, co jest bardzo ważne, legislacji. Co, tak przy okazji, to jest angielskojęzyczny apokryf, który się bardzo ładnie spolszczył. Robimy analizę scenariuszową, no i podejmujemy decyzję. Natomiast czasem jest tak, że nie da się tego tak rozpisać, że są decyzje dużo bardziej wielopłaszczyznowe lub, uwaga, takie, na które po prostu nie mamy aż tak dużo czasu, żeby takie sobie rozpisać. I wtedy musimy się posługiwać tak naprawdę tym, co ja czuję na ten temat. Czyli to nie jest wtedy o parametrach, o danych, tylko bardziej o takich szybkich decyzjach i zderzeniu się z tym, co jest w nas. Wszędzie tam, gdzie jest potrzebna szybkość decyzji, tam, gdzie jest bardzo duża zmienność, czyli na przykład my te dane możemy przeanalizować, ale wiemy, że te dane będą aktualne dzisiaj, ale kompletnie nie będą aktualne za pół roku i niestety musimy stanąć w takich prawdach menedżerskich i z tym się zderza bardzo duża ilość menedżerów, czyli tam, gdzie jest brak danych lub zmienność danych, musimy się posłużyć intuicją. I teraz uwaga, co to jest intuicja, bo tutaj warto zobaczyć to po to, żeby te decyzje podejmować lepsze. Czym jest intuicja babci Zosi? Intuicja babci Zosi mówi, pojechała wnuczka do szkoły i wnuczka, wracając ze szkoły, skręciła sobie nogę. I babcia Zosia mówi, ja wiedziałam, ja wiedziałam, że coś się wydarzy. Tylko problem jest taki, że babcia Zosia codziennie boi się o swoją wnuczkę. Codziennie się bała o to, że wnuczce coś się stanie. To jest intuicja babci Zosi, która wynika z prostego mechanizmu, który mamy uruchomiony w sobie, czyli mechanizm predykcji wydarzeń. Warto wiedzieć, że coś takiego jest w nas, czyli mówiąc najprościej, nasi przodkowie, którzy wchodzili do jaskini bezrefleksyjnie, prawdopodobnie nie spłodzili potomstwa. Na pewno nie spłodzili go dużo, bo po prostu ginęli w tej jaskini, bo się okazywało, że tam był tygrys albo niedźwiedź. I to jest jedno z osiągnięć ewolucyjnych, że ludzie potrafią stworzyć wersję wydarzeń, czyli mówiąc najprościej, potrafią się bać. I dzięki temu, że się boją, przewidują negatywne zdarzenia, przewidują negatywne scenariusze. I to jest osiągnięcie ewolucyjne, ale ono w biznesie będzie nam przeszkadzało. Dlaczego? Bo ten mechanizm mówi nam, nie podejmuj decyzji. Jeżeli coś działa, to tego nie zmieniaj. Ten mechanizm mówi nam, nie podejmuj ryzyka. Ten mechanizm mówi nam, jeżeli możesz się zastanowić 30 razy, to się zastanów 40 razy. I to jest coś, co, uwaga, nazywamy intuicją. Ja miałem przeczucie, że coś złego się wydarzy. Tylko uwaga, jak czasem się zastanowimy, to my to przeczucie, że coś złego się wydarzy, mamy przy każdej nowej sytuacji, przy każdym nowym projekcie. No i akurat, nie wiem, 9 razy nic się nie wydarzyło, a tym razem się wzięło i wydarzyło. Jest taki mechanizm u nas, że łatwiej nastawić się na porażkę niż na konkret. Czyli to jest po prostu lęk przed zmianą i uwaga, to nie ma nic wspólnego z intuicją. Tylko jest to bardziej lęk przed utratą kontroli, jest to bardziej ten lęk właśnie predykcyjny. Ale jest, uwaga, też coś takiego jak intuicja specjalisty i to jest już coś, czego warto nie lekceważyć. Czym jest intuicja specjalisty? Intuicja specjalisty to jest na przykład intuicja koszykarza, który absolutnie się nie zastanawia nad tym, jak ma wrzucić piłkę do kosza, dlatego że on to przechodzi już takim 1000 razy, że robi to odruchem. I teraz uwaga, specjalista, który pracuje w branży 30 lat, przeżył tak wiele rzeczy, doświadczył tak wielu sytuacji, że on na jakimś etapie mówi coś takiego, to nie zadziała. No dobra, to dlaczego to nie zadziała? Mów nam. Nie umiem wam tego powiedzieć, nie wiem, ale to nie zadziała. I teraz uwaga, chodzi o to, że jego wiedza jest wciśnięta w przestrzeń podprogową. I teraz jako lider, jeżeli jesteś menedżerem, jeżeli zarządzasz zespołem, warto próbować się dogrzebywać, czyli jednak pomagać tym ludziom, ale to pomyśl, dlaczego to się może nie udać. Tutaj bardzo przydatne zdanie jest takie, no dobra, a co musiałoby się wydarzyć, żeby się nam to udało? To jest w ogóle bardzo, bardzo cenne zdanie, jeżeli jesteś szefem i masz w zespole malkontentów, bo malkontenci czasem to są właśnie ci super specjaliści, oni potrafią powiedzieć, to się nie uda. No dobra, a co musiałoby się zadać, żeby to się udało? I nagle się okazuje, że ten ktoś, kogo ja jako menadżer dotychczas traktowałem właśnie jak takiego mistrza wkładania kija w szprychy, mówi, no to jeżeli by zrobić to i to i to i to, to mamy dużą szansę. Nagle się okazuje, że inaczej zadane pytanie wygenerowuje odpowiedzi, ale warto mieć świadomość, że te odpowiedzi wcale nie są łatwe i to już jest intuicja i to nie jest żadna jakaś intuicja mistyczna, tylko to jest po prostu intuicja specjalisty, który potrafi powiedzieć, że tu są jakieś zagrożenia, ale wyciągnięcie z niego, na czym te zagrożenia polegają, jakie sytuacje z przeszłości można przenieść na tą chwilę, po to, żeby ułatwić tobie jako menadżerowi podejmowanie decyzji, wcale nie jest proste, ale trzeba się starać, bo uwaga, bardzo często te przeczucia są realne. One już się nie biorą z lęku, takiego lęku, że nieważne co zrobimy, no to zawsze muszę się bać, no bo lęk mnie chroni, tylko z realnych doświadczeń z przeszłości. Czyli nie wiem skąd, ale w tym wypadku wiem. To są tak zwane nieświadome kompetencje. I uwaga, warto takiej intuicji nie lekceważyć, warto tej intuicji słuchać. Czyli uwaga, intuicja to nie jest tylko coś mistycznego, o czym w ogóle nie będę tutaj mówił, aczkolwiek moje doświadczenie mi mówi, że nawet tego typu komponentów, które jeszcze nie są zbadane, warto nie lekceważyć, ale to nie jest na ten podcast, to nie jest na tego live'a. Czyli usłysz głos tego nieświadomego ja. Co to znaczy usłysz głos nieświadomego ja? Jak nieświadome ja, czyli to ja z podświadomości kontaktuje się z nami. Co to jest w ogóle ja z podświadomości? Chodzi o to, że umysł bardzo doświadczonego specjalisty, człowieka, który ma bardzo dużo doświadczeń, nie działa tylko na poziomie świadomym, czyli moja wiedza, nie wiem, analiza SWOT, wyciągam to na wokandę, piszę to sobie, no i widzę jasno, że decyzja jest dobra lub niedobra, tylko że mamy jeszcze ten umysł podprogowy, który widzi dużo więcej, czuje więcej, jest lepiej w stanie często określić, jakby połączyć całe te miliardy pakiety doświadczeń, które każdy z nas posiada. I warto, nawet jeżeli twój umysł jest oparty na wiedzy, jeżeli bardzo się starasz być po tej jasnej stronie inteligencji, czyli nie wiem, być bardzo daleko od takich ezograżyn, którzy tam, no myślę, że wiesz, o co mi chodzi, to warto nie lekceważyć też tego głosu podświadomego ja, bo to jest w biznesie umiejętność, której też warto się nauczyć słuchać. I teraz uwaga, to podprogowe, podświadome ja czasem kontaktuje się z nami takimi eureka myślami i eureka pomysłami, które czasem się pojawiają w naszych głowach. Warto tego typu myśli sobie spisywać. Uwaga, to są sny i wizje, dlatego że na etapie tym takim między snem a jawą mamy najgłębszy kontakt z własną podświadomością. Czyli warto czasem, nie wiem, sny, wizje, coś co nazywamy przeczuciami, Spisać sobie, bo to mogą być ważne momenty, kiedy generujemy jakąś koncepcję, analizujemy bardzo mocno jakieś informacje, to warto nie lekceważyć tego typu rzeczy. To jest to doświadczenie Newtona, któremu jabłko spada na głowę. To nie jest tak, że Newton cały czas w przestrzeni świadomej analizował pewien proces. Było dokładnie odwrotnie. On ten proces nosił bardzo głęboko w podświadomości i to spadające jabłko wygenerowało koncepcję, która była bardzo klarowna, ale to raczej była koncepcja wygenerowana na poziomie umysłu podświadomego. Oczywiście umysł podświadomy musi mieć co analizować. Więc warto w takich momentach, kiedy nie wiemy, co zrobić, na przykład zadać sobie pytanie, dobra, a co ja czuję, kiedy wyobrażam sobie, że coś zrobię i co czuję, kiedy wyobrażam sobie, że czegoś nie robię. W niektórych technikach nawet używa się miejsc na przykład, czyli umawiamy się sami ze sobą, że to jest miejsce, w którym wyobrażam sobie, nie wiem, że robię coś, co zmienia rozwój mojej firmy, albo podejmuję decyzję, że nie robię czegoś, co ma zmienić rozwój mojej firmy i sprawdzam, co czuje moja podświadomość, ponieważ podświadomość zawiera więcej danych niż nasz umysł świadomy. I teraz uwaga, warto tych narzędzi nie wciskać do jakiejś sfery sakrum, bo to jest raczej umiejętność wykorzystania potencjału naszej inteligencji, potencjału naszego umysłu. Warto na przykład powstrzymać oceniające ja, bo mamy coś takiego w sobie, takie bardzo rygorystyczne oceniające ja. To jest na przykład podstawowa zasada w trakcie burzy mózgów, że w trakcie konceptualizacji jakiegoś projektu nie wolno jakby mocno ściąć jakiegoś pomysłu na zasadzie, że to jest umysł bezsensowny, bo nie wiem, to i to. Dlaczego? Dlatego, że na etapie dochodzenia, czyli konceptualizacji, czasem jeden pomysł, w którym jest tylko 10% czegoś wartościowego, nie da się tego zrealizować, ale te 10% zracjonalizowane później, wyprocesowane, może dać zaczątki idei, której nikt inny by nie wymyślił. Więc warto powstrzymać to takie szybko oceniające ja. Jak są to jakieś koncepcje, pomysły, czyli jako menadżer, jako lider, jako właściciel firmy, wchodzą ci takie pomysły na wokandę, to nawet jeżeli one są dzisiaj nierealizowalne, to zapisz je sobie, bo może się okazać, że właśnie w twojej głowie powstaje długofalowa strategia. Może właśnie w swojej głowie zaczynasz widzieć bardzo ważne rzeczy w rozwoju swojej firmy, dzisiaj nierealizowalne, ale może się okazać, że one będą realizowalne za 4, za 5 lat. Czasem wystarczy zmienić pytanie, czyli zadać sobie pytanie, dobra, ale co musiałoby się stać, żeby ta koncepcja dzisiaj abstrakcyjna stała się bardzo realna do zrobienia i nagle się okazuje, że to jest możliwe. Tak w ogóle się tworzy strategię, bo strategia to jest daleko idący cel, ale później się zrobi strategie wdrożeniowe, czyli te małe komponenty, które muszą się zadziać po to, żeby się zadziało to duże, ten duży cel, żeby zrealizować. Więc warto nie powstrzymywać tego oceniającego ja. To jest w ogóle ważna cecha. Niekonsultowanie zbyt wcześnie pewnych koncepcji. Dlaczego? Dlatego, że doradcy biznesowi, a szczególnie quasi-doradcy, zawsze mają ten sam tekst. Czyli jak zapytamy kogoś, kto twierdzi, że nas lubi, ale jednocześnie ci ludzie najczęściej nie chcą brać odpowiedzialności za skutek naszych decyzji, czyli my idziemy do nich i mówimy, co myślisz, co by się zadziało, gdybym zrobił to i to. I my potrzebujemy od nich takiej inspiracji, trochę takiej burzy mózgów, zderzenia intelektów, zderzenia myśli. Ale bardzo często ten ktoś przyjmuje postawę, no tak, ja bym chciał pokazać, że o ciebie dbam, ale nie chcę brać odpowiedzialności za twoje decyzje. I wtedy tacy doradcy mają zawsze ten sam tekst. Wstrzymaj się, nie podejmuj decyzji. Czyli mówiąc najprościej, oni mówią z tego poziomu babci Zosi, czyli lepiej nie rób, lepiej nie podejmuj ryzyka, lepiej to jeszcze sprawdź, lepiej to jeszcze przeanalizuj. I czasem się zdarza, że bardzo dobre koncepcje padają na takim zbyt wczesnym konsultowaniu albo, uwaga, konsultowaniu z osobami, które mają za twardy umysł albo z osobami, które właśnie przyjmują tą postawę, ja chcę pokazać, że mi to na tobie zależy, ale nie chcę podejmować twojego ryzyka. No i uwaga, czasem prokrastynacja w takiej konceptualizacji bywa dobra. Jeżeli jesteś menadżerem, podejmujesz trudne decyzje, nie bój się prokrastynowania decyzji. Są niestety dwie prawdy, które trzeba wybalansować. Jedna prawda to jest taka, że lepsza jest zła decyzja niż żadna decyzja. I to jest jedna z prawd, ale druga prawda mówi, że czasem lepiej ponosić jakąś decyzję, która jest decyzją strategiczną, czyli podejmować ją wolniej, zobaczyć więcej elementów, niż robić rozeznanie bojem. Rozeznanie bojem to znaczy, dobra, jeszcze nie wiemy co, hura, idziemy. I teraz oczywiście ja nie umiem tu udzielić prostej odpowiedzi, ale uwaga, jestem człowiekiem, który współuczestniczył bardzo aktywnie w tworzeniu dość dużej ilości organizacji i całe doświadczenie mi mówi, że ten etap rozmawiania z ludźmi kreatywnymi, to jest bardzo ważne, kreatywnymi, dania sobie czas, na przykład na to, żeby pochodzić, popisać wszystkie możliwe myśli na dany temat, Czyli pozwolić no właśnie temu umysłowi podprogowemu trochę zadziałać, nakarmić tą inteligencję podprogową myślami, koncepcjami, spisaniem wszystkiego, co przechodzi przez moją głowę, czyli napisanie tego się boję, ale to jest wartością, to jest szansą, tutaj mamy zasoby, tutaj mi brakuje zasobów, tutaj powinienem mieć może wspólnika, nagle mam myśl, a może zamiast wspólnika może wystarczyłby kredyt, czy cokolwiek tego, to każda z tych myśli będzie karmiła ten umysł podprogowy i czasem to prokrastynowanie ważnych strategicznych decyzji jest bardzo dobrą koncepcją. No dobra, podsumowując trochę ten w gruncie rzeczy trudny temat, bo łatwo się mówi, użyj techniki SWOT, tych modeli jest naprawdę dużo. To jest proste, bo to jest uchwytne, ale mówienie o intuicji w biznesie jest bardzo, bardzo delikatną rzeczą, bo mówienie o intuicji to jest to wchodzenie na pole niekonkretu. A moje doświadczenie mi mówi, że bardzo duża część decyzji biznesowych, ona idzie z tego poziomu intuicji, czyli idzie trochę z tego poziomu, co ja czuję, czyli z tego poziomu nieświadomych kompetencji, czasem dlatego, że nie ma czasu, trochę dlatego, że warto to umieć wykorzystać, czyli warto nie wyrzucać tej części siebie za burtę, tylko właśnie trzeba odróżnić te dwie rzeczy. Co jest poziomem nieświadomych kompetencji, bo to nazywamy intuicją, a co jest z poziomu lęku, bo uwaga, to też nazywamy intuicją. Czyli tak, najpierw ustal cele strategiczne. Jak ustalisz cele strategiczne, będzie ci dużo łatwiej wykorzystywać ten komponent intuicji, będzie ci dużo łatwiej wykorzystać zasób ludzi, którzy są wokół ciebie, tylko bądź świadomy, z kim rozmawiasz, jak rozmawiasz. Na pewno wykorzystaj dane i fakty, czyli mówiąc najprościej, nakarm umysł konceptualny tymi modelami. Jeżeli, nie wiem, podejmujesz ważną decyzję, rozpisz sobie taki model, skontaktuj się z kimś, kto ci w tym pomoże. Uwaga, robimy takie rzeczy, to jest część pracy konsultantów biznesowych, czyli między innymi też część mojej pracy, czyli wykorzystaj dane i fakty. Pozwól światu znaleźć metody, czyli chodź z tymi metodami, nie podejmuj od razu decyzji, jeżeli jeszcze nie widzisz jakiegoś rozwiązania. Ale co jest bardzo ważne, nie lekceważ odczuć i intuicji. Jeżeli możesz, daj sobie czas, żeby twój umysł podprogowy też uczestniczył w całym tym procesie. Mam nadzieję, że to było dla ciebie wartościowe z mojego punktu widzenia, bardzo wymagający podcast, bardzo wymagający live. Jeżeli w tym, o czym opowiadamy, widzisz wartość dla siebie, to pamiętaj, że możesz napisać do nas maila na biuro@kalko.pl. Pamiętaj o tym, że pomagamy rozwijać firmy, ucząc sprzedaży opartej na wartościach. Uczymy sprzedaży wartości, a nie ceną. Uczymy sprzedaży wartościami, a nie ceną. Uczymy negocjacji, to tych negocjacji kwotowych, ale też tych negocjacji takich codziennych, menedżerskich, zespołowych.
Uczymy etycznego i mądrego wpływu, czyli narzędzi, które są bardzo przydatne również w tych twardych negocjacjach. Uczymy komunikacji w trudnych sytuacjach, uczymy komunikacji w sporach, a wbrew pozorom mądre spory się zdarzają w bardzo wielu firmach, bo właściwie każda decyzja to są jakieś różnice interesów, koncepcji. Uczymy mądrego przywództwa, uczymy też różnorodności, robimy badania FRIS, robimy badania RMP, czyli uczymy organizację tego, jak wykorzystać różnorodność w procesach podejmowania decyzji. Wszystko to, co robimy, znajdziesz na stronie tomaszkalko.pl, znajdziesz mnie we wszystkich możliwych mediach, polub te media. Bardzo mocno dzielimy się wiedzą, dajemy dużo cennych informacji, aczkolwiek realizujemy też mądre, fajne projekty komercyjne. Jeżeli chodzi o projekty komercyjne, znajdziesz na mojej stronie internetowej, czekajcie, to powiększę. Tutaj jest taka zakładka sklep i wydarzenia, ona jest też tutaj, więc możesz tam wejść, zobaczyć, co robimy w najbliższym czasie ze szkoleń otwartych. Oczywiście organizujemy też szkolenia zamknięte dla organizacji. Jeżeli tylko masz zespół, który chciałbyś, żeby podnieść kompetencje tego zespołu, to oczywiście robimy to. Na wszystkich księgarniach internetowych znajdziesz już moją książkę Sztuka mądrego sporu, czyli jak się mądrze spierać, żeby się głupio nie kłócić. Książka jest napisana, ale też bardzo ładnie ografikowana, czyli każdy rozdział ma komiks, który pokazuje jakieś bardzo praktyczne sytuacje, jak można wykorzystać taką wiedzę. I uwaga, książka wykorzystuje wiedzę biznesową, pokazuje sporo przykładów biznesowych, ale pokazuje też bardzo sytuacje prywatne, dlatego że moje doświadczenie mi mówi, że my tej sztuki negocjacyjnej potrzebujemy głównie w świecie prywatnym. Jak umiemy prowadzić rozmowy, spierać się w świecie prywatnym, to umiemy też to robić w tym świecie zawodowym. Więc książka bardzo mocno odnosi do świata prywatnego i znajdziesz tam dużo odpowiedzi dotyczące po prostu zwykłego dobrostanu gdzieś na styku z partnerką, partnerem. Także jeszcze raz biuro@kalko.pl, jeżeli widzisz jakąś przestrzeń współpracy, jakąś przestrzeń, gdzie jestem w stanie Cię wesprzeć w tym, żeby Twoja organizacja zbudowała swoją przewagę konkurencyjną, zapraszam do kontaktu. Tak przy okazji działa grupa na Facebooku Sprzedający Przedsiębiorcy, gdzie możesz znaleźć już niestandardowe informacje, dajemy tam trochę więcej wiedzy, robimy Q&A. Także ze mnie to tyle. Zapisz sobie gdzieś ten adres biuro@kalko.pl, a ja Tobie życzę sukcesu w Twoim własnym biznesie. Trzymaj się ciepło. Hej, cześć.